Witam na kleniach, na Słobodze, na rzeczce nizinnej. Nie zanudzając, chciałem się przywitać w dosyć fajny sposób. Jest rybka, czterdziestaczek. Także taka rybka wraca do wody. Oby tylko przyprowadziła następne. A ryby dzisiaj jest naprawdę dużo. Widzę, jak się spławiają, ale leszcz się trze, więc one tak dokazują, nie za bardzo są chętne. Ale mam nadzieję, że coś jeszcze się uda złowić. Te dwie, trzy rybki może jakby były za popołudnie, to by było fajnie. Nie zanudzam, do oglądania zapraszam. Ach, cholera. Miałem szarpnięcie znowu. Jest! Jest. W końcu któryś przyfasolił. Nie mogło być tak, żeby nie przyfasolił żaden. Ale piękne branie było. Jest! Czterdziestaczek. Ach, kurde! Wypiął się. Oj, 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 oj. Był i się wypiął, kurde. Ale fajne branko, ciekawe. Było, nie był większy od tamtego, no ale był. Ale był. Polował na kolejnego. Ale są takie aktywne te ryby, bym powiedział. Nie mówię o leszczach, tylko o temu. Pływają i po brzegach, i środkiem wody, i do góry, na dół. Pod burty podpływają, więc mówię, są aktywne te ryby. A z tymi braniami to tak niespecjalnie, bo to było czwarte branie. Jedno zacięte tylko. Ale podchodzą, podchodzą pod woblera, pod smużaka.
O. Podeszła rybka, płynie, płynie pod. I odeszła spod woblera. No i tak mają. Teraz pójdę z ciekawości, zobaczę, czy mam te piankowce. Może bym muchówkę uzbroił. Zobaczył, jak wychodzą do piankowca. No, przed chwilą znowu. Podszedł pod wopka, powąchał, do widzenia. Od razu pierwszy rzut i od razu kleń. I od razu siedzi. Na żuczka. Nie czekałem, nawet daleko nie rzuciłem. Patrz to. O, taki, ale jaki solidny, gruby też czterdziestaczek. 38. Piękna ryba. No, uciekaj. Jest kolejny. Nie za duży, ale też mnie cieszy. Taki trzydziestaczek. Przyjdzie czas na pięćdziesiątaka. Przyjdzie jeszcze czas. Przyprowadź starszego brata. Albo jakiegoś innego.
Kamrata. Trzy mniejsze. Tata, kozioł. Ta biała to mama, a ten wielki to tata, to jest szwagier jakiś. O, nie, to szwagierica, bo chciał na nią wsiąść. To on ma dwie kobiety po prostu. I tyle. O, dojedzie ją? Patrz. Patrz, chciał ją dojechać. Może to sąsiadka albo co? Jest. Połknął. To przeczekałem go teraz. Po prostu połknął i tyle. Taki klenia 30 parocentymetrowy. Stój, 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 stój. Idź. Jest. O, w końcu dobry wziął. O, piękny klenio. Zechlał. Podchodził mi ze 3 razy. Piękny klenio. Może mieć koło 50. Na to czekałem. Chodź tu. O, śliczny. Mam pierwszą chyba 50 w tym roku. Śliczny jest, gruby jest jak. Nie wiem. Nie no. Musi być 50, bo to inaczej nie można. Popatrzcie. No, na szerszenia od Roberta. Piękna ryba. Ale śliczna. No musi być 50, jak nic. Dziękuję ci, że wziąłeś. Śliczny jest. Ale podnieta. Już go uwalniam. Zrobię sobie tylko zdjęcie. I zaraz do uwolnienia. No dobra, no to wypuszczamy. 52 cm. Szczęścia takiego kleniowego.
No chodź. Chodź tu. No, żeby on jeszcze chciał wyjść. No, zobaczcie, jaki jeszcze raz gruby poszedł. O, jest kolejny. No fajnie, ten ma nieduży jest, ale fajnie. Podeszły dwa, ale jeden dziabnął. Śliczne one są. Nawet te maluchy. Pięknie, a te brania są niesamowite. Te brania są najfajniejsze z tego wszystkiego. Taki jest łobuz. Idź. Łobuzie. Cieplutko. Jest. Wziął 40. No. A może nie 40, no ale taki z 30 parę.
Kolejny. Przyjemniaczek. Stój, stój. No i ja kończę na dzisiaj. Trochę tych rybek strzeliłem, 50 taka, 52 dokładnie. To chyba jest mój nowy rekord. Muszę sprawdzić, bo nie pamiętam, czy miałem większego. Wydaje mi się, że miałem równe 50. No ale muszę to sprawdzić, więc może będzie nowy rekord mój osobisty klenia. No trochę tych i 40-taczków i wszystkie były piękne rybki zresztą. Trochę z oszukanego systemu, bo muchówką próbowałem je oszukać, więc też parę muchówką, trochę spinningiem. Było fajnie, pięknie, ale ja się do nich dobiorę dopiero jak tutaj się ciepło zrobi. To ja muchóweczką im tutaj dam bobu. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Ciao.